Cześć! Jak już zdążyliście zauważyć, bohaterem tego filmu jest ten oto mały komputer. A dlaczego zdecydowałem się na jego zakup jakieś dwa miesiące temu, postaram się w tym filmie Wam opowiedzieć. Ale tutaj jeszcze nie wiem, jaki będzie tytuł tego filmu, ale myślę, że warto zaznaczyć, że nie należę raczej do sympatyków tej marki i będą mnie zawsze śmieszyć memy typu: ale gdzie ja tu mam wpiąć tego pendrive'a? E, to, to jakby... Chociaż właściwie już mnie troszkę mniej śmieszą. No cóż, pomijając aspekt ceny i konieczność wydawania pieniędzy na dodatkowe akcesoria, pomówmy o zaletach i wadach oraz o tym, komu taki komputer się przyda, komu sprawi przyjemność, a dla kogo będzie jednak wyrzuceniem pieniędzy w błoto, więc zapraszam na tą recenzję. Zacznę od tego, co w ogóle mną kierowało, jeśli chodzi o zakup tego komputera. No i pierwszy taki aspekt, może nie do końca oczywisty dla Was, bo też no nie, nie znacie mnie osobiście, przynajmniej zdecydowana większość z Was nie zna mnie osobiście. No ale muszę się przyznać, że mam niestety problem z kolanem, dosyć poważny. No i jak oglądaliście choćby moje streamy, to pewnie zauważyliście, że od czasu do czasu muszę zmienić pozycję, a to wynika z tego, że odczułam po prostu spory dyskomfort, spory ból właśnie kolana, no i muszę gdzieś tą nogę jakoś wyprostować, trochę nią poruszać, żeby ten ból minął. No i dlatego właśnie od czasu do czasu muszę tą pozycję zmienić. No i pomyślałem, że aby wygodniej było mi programować i pisać książkę, no to potrzebuję właśnie jakiegoś laptopa, z którym mogę sobie w łóżku spokojnie siąść z wyprostowanymi nogami, wtedy już kolano mi nie będzie doskwierać. No ale tu powiecie, no, że wydawać ponad sześć tysięcy na komputer tylko do celów takich biurowych, czyli do jakiegoś tam programowania i pisania książki, no to jest lekko mówiąc przerost formy nad treścią. No i jak najbardziej się z wami zgadzam. Myślałem o tym, że kupić po prostu jakiegoś laptopa z Biedronki tak zwanego, czyli nie wiem, jakieś Kiano, czy jakieś inne chińskie cudo, które spełnia pozostałe moje wymogi związane choćby z niedużą wagą i małymi gabarytami, no bo w końcu mam jeszcze laptopa Lenovo, no ale ten laptop Lenovo już swoje przeszedł, ma troszkę problemy już z zasilaniem, no i też no nie jest bardzo przenośnym komputerem, no bo waży ponad trzy kilo, no i też ma swoje gabaryty. No ale już tutaj jakby sygnalizuję, że nie kierowałem się, żeby kupić jakiś komputer gamingowy, który jednak sporo waży, no a to jakby mi do niczego by nie służyło, a zawierałoby się w cenie takiego MacBooka. Więc tu już uprzedzam, będzie lekka recenzja tego MacBooka w grach, ale już mówię, że nie da się na MacBooku za bardzo grać. Chociaż akurat y, już mój przyjaciel zadał pierwsze pytanie, czy Factorio chodzi? Odpowiadam, Factorio chodzi. To jest y, dosyć istotne. Co prawda nie sprawdzałem, jak Factorio będzie działać w bardziej zaawansowanym etapie gry, kiedy już latają, lata masa dronów i tak dalej. Kto grał w Factorio, wie, o co chodzi. Więc nie wiem, jak on sobie poradzi z większym obciążeniem w tej grze, ale jeśli chodzi o sam początek, to trzymał sztywno te sześćdziesiąt F P S ów, więc akurat jeśli chodzi o Factorio, no to Mac sobie radzi. No to to już taki spoiler, jeśli chodzi o tą część poświęconą graniu na Macu. No ale jakby to nie jest tutaj clue. Takim argumentem przemawiającym za zakupem Maca w moim przypadku było to, że Mac długo trzyma cenę. Bo przyznam się wam, że planowałem już właśnie zainwestowanie w Maca właśnie ze względu na te całkiem komfortowe warunki, czyli niedużą wagę i dosyć małe gabaryty. Ale myślałem o zakupie jakiegoś Maca nawet sześcio-siedmioletniego. No i co się okazało, Mac taki siedmioletni potrafi kosztować nawet koło dwóch tysięcy, co, co mnie już troszkę Zaskoczyło, że jednak tak leciwy komputer potrafi być tak drogi. No i już jak tak sprawdziłem komputer na przykład po trzech latach, no to się okazało, że tak naprawdę kupno takiego biedronkowego komputera po trzech latach, no taki komputer się do niczego już nie nadaje, więc byłby kolejnym złomem gdzieś zalegającym na półce. Zaś takiego Maca będę mógł jeszcze w miarę korzystnie sprzedać i to jakby był podstawowy taki argument, czyli taki argument czysto ekonomiczny, że teraz zainwestuję co prawda dużą kwotę, ale później ten komputer wciąż będzie się nadawał do dalszej sprzedaży, no i komuś na pewno posłuży. Ostatnio miałem nawet przyjemność pracy na Macu Air, tylko już takim starszym, właśnie siedmioletnim, i wciąż ten komputer naprawdę dobrze działa. Czego nie można powiedzieć o innych komputerach z Windowsem, które mają siedem lat, więc to był taki jeden z kluczowych argumentów, dlaczego zdecydowałem się na Maca. Te akurat mity o Macu i jego długiej żywotności, no nie są mitem, to już się przekonałem, że to jest akurat plus tej marki, że tu warto. Co prawda jest to marka dosyć droga, yy, patrząc na możliwości względem ceny. No i do tego jeszcze dochodzą inne aspekty, jak choćby wymuszanie dokupywania kolejnych akcesoriów, bo na przykład nie zrobili gniazda U S B, tylko U S B C, więc trzeba przejściówkę. No i tu też mogę pozdrowić przyszłych użytkowników iPhone'a, którzy nie będą mieli ładowarki w zestawie i będą musieli kupować specjalnie ładowarkę do swojego iPhone'a, więc, więc no widzicie, no troszkę taka dziwna polityka Apple'a, więc yy, ja już może nie będę tej polityki tutaj komentował i tego jak, <laughs> jak tutaj ładują w, w koszty akcesoriów i to, żeby właśnie było trzeba kupować kolejne akcesoria do tych urządzeń. Ale powiem o tym pierw, co mi się w ogóle w Macu spodobało. No i pierwszym takim fajnym plusem dodatnim, że tak to ujmę, jest program do pisania książek. To jest właśnie już taki fajny plus, że mogę tak naprawdę pisać swoją książkę i mieć program, w którym od razu mogę robić jakby skład tej książki, czyli mogę sobie zaprojektować okładkę, mogę sobie już wszystko właśnie typowo książkowo tam przygotować. No i pisząc też widzę, jak ta książka będzie w rezultacie wyglądać, więc to już jest fajny plus. I druga aplikacja, która mi się spodobała, nazywa się GarageBand. I to jest aplikacja do tworzenia muzyki, nie ukrywam, też całkiem przyjemna, co prawda przyda się do niej dodatkowe akcesorium w postaci jakichś klawiszy, ale Ale kto wie, może z czasem właśnie też na niej troszkę podziałam, bo jak już pewnie wiecie, oglądając starsze odcinki, od czasu do czasu lubię coś sobie skomponować, między innymi czołówka do serii Python od podstaw jest skomponowana przeze mnie, więc lubię czasami po prostu stworzyć sobie jakąś muzyczkę. No i myślę, że ta aplikacja się mi jak najbardziej przyda, co jest kolejnym właśnie plusem. No i jeszcze tak z plusów, co mogę nadmienić, to działanie procesora M jeden w programach do montażu. Tu zaraz zobaczycie, zrobiłem takie porównanie, wziąłem tą sekwencję, którą widzieliście na początku, odpaliłem zarówno właśnie na tym Macu, który tutaj wspomnę, że ma tylko osiem giga ramu, no i właśnie ten procesor M jeden ze zintegrowaną grafiką. I myślałem, że nie poradzi sobie w konkurencji jednak z tą stacją roboczą, gdzie jest R T X dwa tysiące siedemdziesiąt, sześciordzeniowy procesor i trzydzieści dwa gigabajty ramu, że to jednak yy, będzie ta przepaść, yy, no bo tutaj podzespoły raczej przemawiają na korzyść tej maszyny, nie tej. Ale zaraz zobaczycie, że się myliłem, co mnie bardzo zaskoczyło. No i dodatkowo jeszcze zrobiłem taki test z ostatnim Maciem na Intelu, to znaczy ostatnim, no może nie ostatnim, ale, ale jeden z ostatnich, bo to y, właśnie na Macu z Intelem y, z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to był Mac z i pięć, y, więc y, będziecie mogli tutaj zobaczyć właśnie, czy warto postawić na nowy procesor y, M jeden, czy na starą architekturę intelowską, która była w Macach do tej pory. No i tu już zdradzę, że M jeden wypadła dużo lepiej od swojego starszego brata Maca Pro, który właśnie był użyty w tym teście. Zresztą pewnie już teraz widzicie wyniki na ekranie, więc ja tak mówię, bo jeszcze nie wiem, co się pojawi w tym momencie, ale pewnie już widzicie na ekranie wyniki, że MacBook Air tą sekwencję wyrenderował o połowę szybciej niż stacja robocza. Ktoś chce kupić komputer? Dobra. Więc to już pierwszy taki argument przemawiający za Maciem. Więc jeśli tworzycie filmy, jak najbardziej ten Mac może wam się przysłużyć, pod warunkiem, że lubicie pracować na tak małym ekranie. To już akurat był dla mnie delikatnie mówiąc, dyskomfort, że musiałem pracować na tak małym ekranie, jednak przyzwyczajony do trzydziestu dwóch cali, które tutaj widzicie obok, yy, robi swoje, no i na trzynastu calach yy, praca z montażem no, nie należała do komfortowych, tu jednak by się przydał jakiś zewnętrzny monitor, jeśli chodzi o montaż, więc yy, tu trzeba brać na to poprawkę, ale na przykład jakbym miał gdzieś w terenie zmontować jakiś film na szybko, jakąś taką szybką relację, tak zwane okiem kamery, po prostu posklejać parę ujęć do siebie i wrzucić do neta, to jak najbardziej jest wystarczający. No, bez problemu sobie poradził, jak widzieliście, z materiałem cztery K. No jakaś większa obróbka, jakaś koloryzacja to raczej bym nie polecał, chociaż wszystko zależy tak naprawdę od Was. Kolejną rzecz, a właściwie może przejdę już do minusów tego komputera. No, o niektórych minusach już zdążyłem wspomnieć, czyli że na tym komputerze no raczej nie da się grać. Chodzi tylko kilka tytułów. Co prawda wiem, że można emulować Windowsa i odpalić tak naprawdę wszystkie tytuły Windowsowe na Macu, no ale wiadomo, emulacja dodatkowo jakby obciąża ten komputer, no i to nie będzie raczej komfortowe granie, o czym też się przekonałem w jednej z gier, która normalnie poszła, tak? Nie wymagała żadnej emulacji. Mam tu na myśli oczywiście grę survivalową The Long Dark, która no, no niestety na początku jeszcze jakoś zdawała się grywalna, ale już po pewnym momencie po prostu miałem pokaz slajdów, a nie grywalną, cokolwiek grywalnego. No tu nie można powiedzieć o jakiejkolwiek grywalności tej gry na tym komputerze. Też na przykład bardzo często lubię sobie pyknąć w karciankę, zwłaszcza jak mam mało czasu, żeby właśnie, bo Factorio jednak potrzebuję troszkę więcej czasu, żeby pograć, więc jak mam taki, tak, że mam jakieś pół godzinki wolne, godzinkę wolną, to sobie lubię pyknąć w karciankę Magica. No i tutaj Magic działa, aczkolwiek nie da się go odpalić na full screenie. To też jest taki mankament, o którym tutaj warto wspomnieć. No i potrafi też złapać lekkie przywieszki. No i kolejna rzecz, jeśli chodzi o przywieszki, to niestety odczuwalny jest brak ramu. W sensie te osiem giga ramu przy przeglądaniu internetu, jak mamy otwartych sporo kart, może okazać się problemem. Już nieraz złapałem na tym komputerze takie dość solidne lagi, że chcę wysłać na Messengerze wiadomość i po prostu na, tak jakby nie było reakcji na klawiaturę.
i dopiero po jakimś czasie się pojawia tekst, który wpisywałem, więc to jest niestety bolączka. Jest to bardzo odczuwalne, że tutaj tej pamięci jest tylko osiem giga, więc by się wydawało, że MacBook Air jest stworzony do właśnie przeglądania internetu. Tak przynajmniej było z poprzednimi MacBookami Air, ale tu się jednak okazuje, że no nie jest to komputer do internetu, bardziej jest to komputer właśnie do takiej pracy z multimediami, tak, z filmem, yy, aczkolwiek nie z wszystkimi multimediami, bo tutaj yy, zamieszczę Wam zresztą link do testów, które zrobił z Maslo, no i tam yy, pokazał, że jednak yy, w Adobe Premiere i w ogóle pakiecie Adobe, no ten Mac sobie za specjalnie dobrze nie radzi. Tutaj akurat ja przy teście użyłem do montażu DaVinci, który jest zoptymalizowany już pod procesor M jeden, no i to było widać, że jednak ten program jest pod ten procesor jakby przygotowany i pokazuje naprawdę pełną wydajność tego procesora. No i zaskakujący wynik, więc tu jest na pewno na plus. Kolejną rzeczą, którą prosił mnie kolega, żeby sprawdzić, to była wirtualizacja, ponieważ zastanawiał się właśnie nad zakupem Maca do swoich tam celów związanych właśnie z pracą informatyczną, z testowaniem różnych rozwiązań na różnych systemach. No i y, chciał, żebym przetestował możliwość y, uruchomienia w VirtualBoxie y, Windowsa. No i się okazało, że niestety nie jest to możliwe. VirtualBox po prostu nie pozwolił mi w ogóle wsadzić do wirtualnego napędu płyty z Windowsem, bo po, był problem z akceleracją sprzętową. No i niestety nawet jak wyłączyłem akcelerację sprzętową, to i tak VirtualBox wyświetlał, że jest błąd z akceleracją sprzętową, no i nie pozwolił mi po, w żaden sposób zainstalować tego Windowsa, żeby przetestować właśnie na wirtualnej maszynie, więc e, jeśli chcecie robić jakieś wirtualne maszyny na Macu, to raczej się nie da. Być może się da, no też nie grzebałem z tym jakoś bardzo mocno, ale no, przy takich podstawowych rzeczach się okazało, że jednak na pewno Windowsa na wirtualnej maszynie, na tym Macu, no nie bardzo da się odpalić. A właściwie się nie da, no, jak już wspomniałem. No i o czym tu jeszcze warto wspomnieć? Na pewno zaletą jest czas pracy na baterii. To już się przekonałem, że nawet jak cały dzień na nim pracuję i to na zasadzie, że Yy, siądę sobie rano, coś tam pokoduję, potem sobie zrobię na przykład przerwę, pyknę w Magica, tak z godzinkę, później znowu coś tam popracuję, troszkę popracuję nad książką i bez problemu na tej jednej baterii od rana do późnego wieczoru, do późnego wieczora, tak nie, z osiem godzin wytrzymuję na baterii. I to jest naprawdę wielki, wielki ukłon w stronę tego MacBooka. Zapomniałem właściwie wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, czyli o komforcie pisania. Jak <laughs> wspominałem, ten komputer do tego przede wszystkim był kupiony do, właśnie do pracy z tekstem, czy to programowanie, czy e, właśnie praca nad książką. No i muszę tutaj zwrócić uwagę na kilka mankamentów, które mi osobiście trochę przeszkadzają. Już pomijam fakt, że mam niemiecką klawiaturę, bo kupiłem komputer na takim międzynarodowym sklepie na literę A, który nie ma w polskiej wersji jeszcze, tylko jest z końcówką D E. No i oczywiście nie pomyślałem, że może mieć niemiecką klawiaturę, więc yy, tak to troszkę się wkopałem, że kupiłem komputer z niemiecką klawiaturą, co mi aż tak nie przeszkadza, tylko tutaj wspominam, bo widzieliście to pewnie na tym filmie początkowym i mogliście się zdziwić, że mam w miejscu nawiasów umlauty między innymi. To jest jedna taka rzecz, ale bardziej tutaj chciałem wspomnieć o niedogodności w postaci ostrej krawędzi. Tutaj właśnie na brzegu ta, to dążenie do jak największej smukłości tego MacBooka spowodowało, że ta krawędź jest bardzo ostra i yy, jeszcze jak na biurku sobie go położycie, to pisanie jest naprawdę komfortowe. Klawiatura ma bardzo fajny skok, bardzo fajnie się na niej pisze, ale już yy, w łóżku, czy jak nawet na kolanach, można odczuć pewien dyskomfort, że ta kra- ostra krawędź się wrzyna w ręce. Tutaj właśnie zaraz za nadgarstkami można to bardzo odczuć i to jest niestety moim zdaniem minus tego komputera. Jeden z niewielu, bo jak wspomniałem, wyjątkowo dobrze mi się na tym komputerze pracuje, wyjątkowo mnie zaskoczył pod wieloma aspektami. No i jeszcze o czym warto wspomnieć, i to już nie jest wina tego, że mam niemiecką klawiaturę, po prostu w tej klawiaturze nie ma delete'a. Yy, To jest y, dla mnie naprawdę duży problem, bo zauważyłem, że bardzo często pracując y, z tekstem y, wolę ustawić i sobie delete'em jakby usunąć y, to y, literki, które występują po, niż bawić się backspace'em i pilnować, żeby nie przytrzymać tego backspace'a za długo, żeby mi nie wykasowało za dużo tekstu. Więc to jest jedna rzecz z tym delete'em. No też przy pracy choćby w DaVinci delete ma inne działanie niż backspace, bo delete od razu powoduje ściągnięcie materiału. Więc tutaj akurat też w DaVinci tego delete'a brakuje, bo po usunięciu jakiegoś fragmentu przy montażu muszę tak naprawdę złapać całość i ją przesunąć. Na... Jakbym miał delete'a, to po prostu wciskam delete i mi to robi automatycznie. Więc to są takie drobne minusy, jeśli chodzi właśnie o pracę na tym komputerze. Do tego się tutaj troszkę przyczepię. Jeszcze właśnie też nie wspomniałem, bo w sumie miałem o tym wspomnieć dopiero przy recenzji tej myszki. Ta myszka ma taką fajną funkcję, że można się przełączać między różnymi komputerami, te by po prostu mieć rozszerzony ekran. Tak jak na przykład mam dwa monitory podpięte, to między monitorami może się bez problemu przemieszczać, a tutaj jeszcze można właśnie jakby ten kolejny komputer potraktować jakby kolej, jako kolejny monitor. Myszka po prostu, gdy dojedziemy do krawędzi, rozpozna, że przy, chcemy przeskoczyć na kolejny ekran, który jest już w innym komputerze. I to jest bardzo fajna funkcja, to się nazywa Logitech Flow bodajże. Tylko niestety w, we współpracy z tym Maciem okazało się, że nie działa do końca jak powinna. W sensie z Windowsa na Maca bez problemu mogłem przeskoczyć, ale już powrót był problematyczny. Zastanawiam się, czy to nie jest po prostu kwestia tego, że musiałbym wyłączyć touchpada i używać samej myszki, żeby nie robił konfliktu, bo być może on po prostu ma konflikt jakiś z touchpadem i nie wie, czy ja dojechałem kursorem przy pomocy touchpada, czy przy pomocy myszki i dlatego głupieje, że ma jakby dwa urządzenia sterujące. Podejrzewam, że to może być to. Nie sprawdzałem, ale sprawdzę przy okazji właśnie recenzji myszki, wyłączę tego touchpada i wtedy się przekonam, czy faktycznie ten problem występuje nadal, czy już można komfortowo właśnie przełączać się między dwoma komputerami przy użyciu jednej myszki.
Ale to już właśnie zostawiam sobie na osobną recenzję, tam gdzie będę mówił więcej o tej myszce. I już na koniec jeszcze wspomnę o takiej różnicy, bo e, gdzieś tam widziałem jakieś komentarze w stylu, że e, takie wyśmiewanie, że MacBooka Air do pracy z filmem, to akurat chodziło właśnie o grupy związane z montażem filmów, że MacBooka Air do pracy z montażem raczej nie, nie kupować, że powinno się kupić MacBooka Pro. <laughs> To należy wsadzić między bajki. Owszem, wcześniej była ta przepaść, że MacBook Air no to był właśnie typowo komputer, taki typowy netbook do pracy właśnie, do jakiegoś przeglądania internetu, czy do jakiejś pracy biurowej, zaś do pracy z multimediami no to był MacBook Pro. Ale teraz nie tylko ceny tych komputerów się zbliżyły, ale i możliwości, a właściwie możliwości są identyczne. MacBook Pro od MacBooka Air, w sensie najniższa wersja MacBooka Pro od MacBooka Air, nie różni się niczym, za wyjątkiem tego, że ma większą baterię, pasek skrótów, ten touch bar oraz chłodzenie aktywne, czyli jakiś tam wentylatorek w środku ponoć jest zamontowany. I to są jedyne różnice. A jeśli chodzi właśnie o chłodzenie, to MacBook Air mimo pasywnego chłodzenia naprawdę daje radę. Co prawda przy Magicu gdzieś tam mi się czasami lekko zagrzał, ale nie było to jakoś strasznie, że aż parzyło. Ale poza tym na przykład przy montażu nie odczułem jakiegoś dyskomfortu z podwyższoną temperaturą tego komputera. Więc naprawdę dobrze to ciepło jest odprowadzane. Jedynie tu widziałem takie testy porównawcze właśnie MacBooka Air i MacBooka Pro. W tej najniższej wersji oczywiście, bo nie mówimy tu o MacBooku Pro szesnaście, który no jednak jest dużo, dużo yy, wydajniejszy. To znaczy, czy dużo, no w sumie bym prze-, chętnie przetestował MacBooka tego szesnastocalowego w porównaniu z tym, ale podejrzewam, że raczej by już troszkę odstawił swojego mniejszego kuzyna. Ale już właśnie wracając do takiego porównania, no to w teście, który widziałem, właśnie porównywano wydajność w różnych programach MacBooka Air i MacBooka Pro w tej najniższej wersji. No i się okazało, że są identyczne. Zresztą czego można było oczekiwać, skoro jest ten sam procesor, praktycznie jest taki sam układ. No różnica jest właśnie tylko w tej baterii i tych rzeczach, co wspomniałem, tak? Czyli tutaj jakby nie ma tego problemu, jeśli chodzi o wydajność. To są identyczne praktycznie wyniki na obu komputerach. Owszem, może się zdarzyć, że na MacBooku Pro będziemy mieli ten wynik lepszy, ale tylko w sytuacji, kiedy bardzo mocno obciążymy właśnie procesor i kiedy on będzie jednak bardzo zagrzany, i wpadnie w throttling. Na MacBooku Pro ten throttling jest nieco odsunięty w czasie. Też występuje przy bardzo właśnie dużym obciążeniu, ale jakby prędzej wystąpi on w MacBooku Air, który nie ma tego aktywnego chłodzenia, jak w MacBooku Pro. Więc na to warto zwrócić uwagę, ale ja osobiście nie odczułem aż takiego problemu, jeśli chodzi o temperaturę na tym komputerze. Przynajmniej przy pracach, jakie ja wykonywałem na nim, to nie było to w żaden sposób odczuwalne, więc tego throttlingu nie uświadczyłem, ale wiem, że właśnie on się zdarza przy bardziej obciążających projektach, na przykład w aplikacji Logic do tworzenia muzyki. Przy bardzo dużej ilości warstw potrafi się naprawdę ten procesor wręcz zagotować, no i prędzej właśnie wystąpi throttling na MacBooku Air niż na MacBooku Pro, ale na MacBooku Pro też potrafi wystąpić przy takim samym projekcie. To właśnie odnoszę się tutaj do testu, który widziałem. No i jeśli chodzi w ogóle o takie ciekawostki, to myślę, że już wszystko. Chyba o niczym nie zapomniałem, zaraz będę montował ten film, więc, więc najwyżej jeszcze tutaj się pojawi jakaś wstawka. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, cześć! Jesteście tam jeszcze? Jeśli tak, to zachęcam do subskrypcji kanału, do zajrzenia pod linki poniżej, a także te w opisie, a także do obejrzenia filmu po waszej prawej stronie. Jeszcze raz dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć!